Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Zbajchu, to jest Maracaibo i gramy, podróżujemy po Karaibach przeciwko Stefanowi. Stefan jest żółtym graczem, ja jestem niebieskim graczem. Jesteśmy po pierwszej rundzie, będziemy zaczynać drugą rundę. Ja będę ją zaczynał. Mamy dwa prestiżowe budynki. Wyszła w drugiej rundzie Cytadela, która punktuje za siłę i za marynarzy, których mamy. W pierwszej była Akademia, która punktowała za ulepszenia na naszym statku. I myślę, że czas zacząć. Nie ma co się za bardzo rozdrabniać tutaj. Ja już popatrzyłem na swoje karty, wiem, co chcę zrobić, więc w pierwszej turze popłynę do Santiago, dostarczę kakao i dostarczę go za swojego kapłana. Ja tutaj coś miałem, aha. Odblokuję sobie to pole. To pole mi daje natychmiastowe 5 dublonów. Z Santiago dostanę jednego swojego marynarza, jeszcze jeden został w zasobach. I teraz mogę zrobić jedną akcję wiejską. I nie policzyłem, że dostanę jeszcze piątkę. Mam 16 i dwa zniżki, ponieważ mam dwóch mistrzów murarskich. Czyli tak jakbym miał 18 de facto. Ale zatrudnię kupca za 6 dublonów. 6 dublonów będzie mnie kosztował. Więc od razu odrzucę 6 dublonów. I teraz jako ostatnią akcję wiejską będę mógł odrzucić dwa takie same surowce, żeby dostać 4 dublony. Więc będę mógł handlować. Zatrudniłem kupca na swoim statku. Mam 4 karty, mogę dwie dobrać. Wezmę łowczynię i wezmę jedną z góry. Widzimy, mamy przemytnika, który odrzuca, jeżeli odrzucę w Santa Marcie u niego 3 identyczne towary, otrzymuje 4 dublony i 4 punkty zwycięstwa i dostaje medal. A łowczyni, dla przypomnienia, dawała mi plus 1 ruchu dla eksploratora i kiedy wymijam odkrywcę, kradnę 1 punkt zwycięstwa, także w tym momencie mogę ukraść 1 punkt zwycięstwa Stefanowi. Stefan z drugiej strony też popłynie do Santiago, ponieważ też ma kakao, znalazł kakao w swoich ruinach. On odblokuje sobie tę specjalną akcję. I teraz za akcję wiejską będzie mógł dostać 1 punkt siły i 1 dublon, co jest o wiele lepsze niż po prostu 1 dublon. I on ma teraz 13, jednego mistrza morskiego, czyli za 14 coś by mógł wybudować.
Nie wybuduję teraz. On weźmie, skorzysta z tej akcji, czyli weźmie jednego dublona i przesunie się o 1. I żeby dobrać do 4 kart, tutaj jeszcze jedna karta pojawia się, więc to jest znaczący port. Drogi, ale daje dużo przychodu na punktach zwycięstwa, jeżeli mamy żetony. A akurat Stefan ma ten żeton, więc ciekawa opcja. On natomiast wyda jeden dublon, żeby wziąć tą historyczkę na rękę, żeby dojść do 4 kart. W sumie tego misjonarza przygotuję sobie do budowy, więc przed wzięciem historyczki weźmie jedną z góry. Jest to kapitan, nic to nie zmienia. Weźmie historyczkę. I czwarta karta. Odkrywamy czwartą kartę. Jest to marynarz. Przed walką otrzymujesz jeden punkt walki. To teraz ja. Gdzie ja bym chciał płynąć? Za bardzo nie mogę do Santo Domingo, ponieważ nie mam kukurydzy. Bardziej mi się do Puerto Plata w tym momencie opłaca płynąć. Czy mam coś do wybudowania w tym momencie? W sumie przemytnik nie jest głupi. Mam na tyle, ponieważ potrzebuję 7, żeby go zatrudnić. Więc ja popłynę tylko jeden do Petit Goave. Zrobię jedną akcję, za którą zatrudnię przemytnika. On kosztuje mnie 9 minus 2, czyli 7. Także płacę swoje 10, wezmę sobie 3 reszty. Biorę ze swoich zasobów jednego marynarza i kładę go na polu numer 12 w Santa Marta. No on mi da, że w Santa Marta zamiast akcji wiejskiej będę mógł 3 takie same towary wymienić na 4 pieniądze, 4 dublony i 4 punkty zwycięstwa. I otrzymuję medal. Także dostaję taki żetonik na swoją planszę gracza. Czy ja chcę coś przygotować? Czy jest coś ciekawego tutaj? Nie ma nic aż tak ciekawego. Marynarz może byłby ciekawy. Więc może będziemy marynarza brać. Myślę, że przygotuję sobie łowczyni, bo to w dowolnym momencie swojej tury można zrobić. Wezmę pierwszą kartę z góry. Jest to port, który daje kotwicę.
Na nic się nie da, więc wezmę marynarza. Ja mogę za darmo to zrobić, ponieważ odblokowałem taką opcję. I tutaj się pojawia wznieś fort. I to dodaje nam akcję walki. Za 2 siły, 1 punkt wpływów u walczącej nacji oraz 3 punkty zwycięstwa, czyli bardzo fajna akcja walki. I to jestem ja. Teraz czas na Stefana. Stefan historyczkę chce zatrudnić, więc ma tylko cukier. A jak popłynie 2 pola, to Stefan będzie miał 2 akcje. Więc Stefan popłynie tutaj pod Santo Domingo. Koło Santo Domingo. A nie, to jest Santo Domingo. Ja nie chcę do Santo Domingo płynąć. Będzie liczył na to, że ja będę płynął do Santo Domingo, więc Stefan popłynie do Tortugi, żeby już to przygotować. Będzie miał 2 akcje. Za pierwszą zatrudni misjonarza. To będzie go kosztować 13 dublonów. Nie wiem, czy to dobra kolejność. Ale misjonarz daje mu książkę zawsze. Nie ma żadnego z tych żetonów, więc na razie nic się nie dzieje. Przygotuję historyczkę sobie. I za drugą akcję weźmie jednego dublona. Czy weźmie 2 dublony i odrzuci rękę? Weźmie 2 dublony i odrzuci tą rękę. Nie jest mu aż tak potrzebna. Dostanie nową. Mistrz murarski. W tym etapie gry już chyba tylko na zasoby. Osadnik. Następny osadnik. I Pinasa, która daje 2 punkty za każdy żeton synergii. I 4 przychodu pieniężnego, więc nie jest aż tak źle. Ja widzę, że Puerto Plata jest teraz na celowniku, ale mogę popłynąć, wziąłem tego marynarza i mogę popłynąć do Santo Domingo, ponieważ dostałem kukurydzę.
I to jest lepsze, bo to mi pozwala ściągnąć jeden żeton stąd. Więc tak, popłynę do Santo Domingo. Więc Stefan odetchnie z ulgą. Wykorzystam marynarza, żeby kukurydzę zrobić. Teraz co ja bym chciał tutaj odblokować? Naprawdę wszystko. Punkty zwycięstwa na razie mi nie są potrzebne. Zrobimy to, co Stefan zrobił, czyli więcej akcji wiejskich. I wybierzemy jedną kartę na koniec. Aha, przesuniemy jeden za to. I jeszcze jeden mogę, czyli od razu zrobimy to. Więc teraz mam odblokowane więcej akcji wiejskich, co jest dobre, ponieważ mam tego kupca, więc on może dodatkowo jeszcze coś zrobić. 2, 2, 3, 4, 5. Weźmiemy sobie wznieść fort, głównie dla ziół, bo nie wiem, czy Stefan ma zioła, a jak wiemy tutaj w San Juan chcą ziół. I wychodzi teraz najemnik. Daje nam medal, otrzymujesz jednego marynarza, usuwasz jeden ze statku i dostajesz jedną akcję wiejską, więc bardzo fajna karta na polu numer 19, czyli tutaj w Camarco, pod sam koniec. Stefan na pewno zatrzyma się w Puerto Plata, ma cukier. Nie ma cukru. Gdzie jest cukier Stefana? Stefan odrzucił cukier? Aha, bo Stefan odrzucił całą rękę, dobra. Stefan miał się zatrzymać w Puerto Plata, ale w takim razie za 3 punkty walki to się chyba nie opłaca. Bardziej się chyba opłaca popłynąć do San Juan. Nie ma co prawda ziół. 5 pól, żeby zrobić 3 akcje. Raz, 2, 3, 4, 5. Do Kumany mógłby płynąć, ale tam ma swojego odkrywcę. Tam tą akcję by chciał zrobić, czyli pewnie popłynie do San Juan. Ale zepsuł to. Nie przemyślałem tego, że mogę nie dostać cukru. Raz, dwa do San Juan. Będziemy zbierać, podejrzewam. 7 potrzebujemy, czyli weźmiemy 1 i 1 siły z tej akcji i odwrócimy całą tę rękę, żeby dostać następne 2, więc będzie to Piątka. 5 dublonów dla Stefana. I 4 nowe karty. Pierwszą będzie chwalebny podbój. Na wolnym polu wioski umieść dowolny znacznik przynależności i przejść na następną pozycję społeczną u tej nacji. Na następną pozycję społeczną, czyli cały jeden rząd można to zrobić. Do najbliższej czerwonej wstęgi. I mamy 4 przychodu dublonów co turę. Potem mamy osadnika. Teraz cukier się pojawił. Przemytnika i karczmarkę. I ja chyba mam 2 zioła. Tak, mam 2 zioła. Więc dostarczymy do San Juan zioła. Dołączymy tutaj do Stefana. Wydamy, idziemy tutaj wznieść fort, ma zioła. Pościg za piratami też ma zioła. Wydamy te 2 zioła. Da mi to nagrodę, czyli za każdy kompas dostanę 2 dublony. Mam 2 kompasy, ponieważ poszukiwacz przygód mi daje dodatkowy, czyli to będą 4 dublony. Więc wydam 1, wezmę sobie piątkę. Będę miał 7 dublonów. I marynarza, to jest ostatni marynarz w zasobach. To idzie tutaj, portret znalazłem. I 2 karty, czy jest coś, kogo byśmy nie chcieli? Nie, nie ma nic, co byśmy chcieli. Więc podbij wioskę i odkrywca następny w Kumanie. Też moglibyśmy już zrobić liczbę zadań. Mamy 2 zadania skończone, więc 2 dublony to dla nas są, ale mamy nadzieję na trzecie zadanie, żeby dostać jeszcze dodatkowo 2 punkty. To jest w miarę łatwe. 5 ulepszeń statku. Mamy zrobionych raz, 2, 3, 4 ulepszenia. Ale tu też raczej na siódemkę będziemy czekać. Tor odkrywcy. Myślę, że tor odkrywcy będzie najszybszy, bo jak przekroczymy tylko czerwony. Na razie nie idziemy w odkrywanie, więc jak przekroczymy czerwony, to pewnie go zrobimy. Jeśli chodzi o bojowego ducha, Stefan ma 2 walki, więc jeszcze nie może zrobić walki. Nie ma żadnych zadań. No i też potrzebuje 5 ulepszeń. Na razie ma tylko 2. No nie idzie mu najlepiej. Stefanowi nie idzie najlepiej w tej grze. Więc teraz kolejna tura. Aha, teraz Stefan kończy tę turę. I Stefanowi chyba się nigdzie nie śpieszy. Ma 5 dublonów. Jeszcze potrzebuje, żeby zatrudnić historyczkę.
Może to zrobić w tej turze technicznie, więc Stefan ruszy się o 2 na Martynikę. Odrzuci swoje 4 karty. Czy jest coś, co on by chciał zostawić tutaj z tych 4 kart? Na tym mu zupełnie nie zależy. Stawi sobie chwalebny podbój. Stefan ma jednego pomocnika na planszy. Zostawi sobie też karczmarka. I za dwie karty, które odrzuci, dostanie 2 dublony. I teraz za tych 7 dublonów zatrudni historyczkę. I historyczka daje mu, jako ostatnia akcja wiejska, może odrzucić dwie książki, gdzie już jedną daje mu misjonarz, czyli tak naprawdę jedną książkę potrzebuje, żeby dostać 3 dublony i 3 punkty zwycięstwa. Także ciekawa kombinacja. No i dobierze 4 nowe karty. Jest to Poszukiwacz przygód, Podbij wioskę, Instruktor musztry, który jest asystentem w Bluefields. Jak do niego się stanie, wydaje 2 punkty, żeby otrzymać 2 punkty walki, żeby otrzymać 5 dublonów i 3 akcje wiejskie. To jest też ciekawa karta. I następne podbij wioskę. Więc moja tura. Co ja bym chciał tutaj zrobić? Jestem pewien, czy ta łowczyni tutaj faktycznie jest potrzeba, żeby ona tu była. Ja też mam ulepszoną tam, czyli raz, dwa to będą dwie akcje. 3, 4 to dalej będą dwie akcje. Podejrzewam, że on będzie chciał się w Kumanie zatrzymać u swojego asystenta, chociaż on za bardzo nie potrzebuje tego, chyba że znajdzie drogę, żeby punkty dodatkowe robić. Jak minie asystenta, nie zatrzyma się albo nie skorzysta z jego, to dostanie 2 punkty zwycięstwa. Także to nie jest tak, że jeżeli mamy kilku asystentów w jednym miejscu, to też możemy skorzystać tylko z jednego asystenta, a za każdego, z którego nie skorzystaliśmy, dostajemy 2 punkty zwycięstwa. Ja myślę, że popłynę 2 pola, dopłynę tutaj na Martynikę. Zrobię dwie akcje, ponieważ też mam odblokowane to.
To może być ostatnia akcja tego kupca. Mam ile? Mam 7. Ciekawe, 7, 8, 9, czyli za 9 kart mogę wybudować. Czyli zatrudnię sam swojego odkrywcę za 5, zapłacę 5, kosztuje 7 minus 2. On też idzie do Kumany. No i działa tak samo, da mi ten żeton, to jest mój drugi żeton już. I mogę u niego zrobić specjalną akcję, 2 dublony i 3 punkty ruchu. To jest dokładnie tak samo jak ma Stefan. I teraz za drugą swoją akcję skorzystam z akcji kupca, czyli odrzucę dwa takie same towary, czyli 2 cukru w tym wypadku, żeby dostać 4 dublony. Czyli będę miał 6. I dobieram 3 karty. 3 karty, 3 karty. Medal mam, więc najemnik mi nie jest potrzebny. Wezmę sobie znaczący port. Chociaż nie, zanim. Najpierw z góry wezmę 3, czyli dwie karty, czyli ruiny. Ok. To są te droższe. Stefan miał te tańsze ruiny. Wydają trochę więcej punktów. Poszukiwacz przygód. To jest całkiem spoko. I wezmę ten znaczący port jako trzecia karta. Może nawet go wybuduję kiedyś. Tutaj mamy zwykły port. I teraz czas na Stefana. Stefan ruszy się jedno pole. Skorzysta ze zdolności swojego odkrywcy, czyli dostanie 2 dublony. I może się ruszyć o 3 pola, czyli to będzie raz, dwa, trzy, tak jest. Raz, dwa, trzy. Tutaj akurat chce iść, to mu pozwoli ściągnąć jeden upgrade. To mu aż tak nic nie da. Ściągnie go stąd, tutaj gdzie są pieniądze. Nie, ściągnie go z walki.
Także to był jego ruch. Mój ruch będzie dokładnie taki sam. Zatrzymamy się w Kumanie. U swojego odkrywcy dostaniemy 2 dublony. I też 3 punkty ruchu. Raz, dwa, trzy. To jest jeden dublon. Zatrzymamy się o 1, żeby dostać 3 dublony. Czyli wymienimy dwójkę na piątkę. To była szybka tura. I to myślę, że jest idealny moment, żeby skończyć ten odcinek. Jak widzicie, Stefan i ja 5 punktów razem, chociaż zdaje mi się, że trochę lepiej mi idzie. Mam więcej kart jakby wyłożonych, możliwe, że więcej punktów tutaj jest. No ale zobaczymy w następnym odcinku, bo możliwe, że skończymy drugą rundę. Zobaczymy, jak ta runda się potoczy. Tymczasem to był Stefan, ja byłem Zbajchu, to jest Maracaibo. Mam nadzieję, że zainteresowało Was to na tyle, że dołączycie do mnie w następnym odcinku. A na teraz mówię do Was miłego dnia, wieczoru, popołudnia. Do usłyszenia. Cześć!